Zima w tym roku wreszcie pozwoliła dzieciom na beztroską zabawę na śniegu. Po tygodniach oczekiwania pojawiły się warunki sprzyjające zjazdom na sankach, ślizgach i tak zwanych jabłuszkach. Niestety, kolejne dni pokazują, że ta pozornie niewinna forma rozrywki może w jednej chwili zamienić się w dramat. W Puławach doszło do kolejnego bardzo groźnego wypadku z udziałem dziecka. Nastolatek w ciężkim stanie trafił do szpitala śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego. Do zdarzenia doszło w czwartek 22 stycznia po godzinie 15 na terenie zespołu pałacowo-parkowego w Puławach. To miejsce dobrze znane mieszkańcom, popularne wśród spacerowiczów, rodzin z dziećmi i młodzieży, szczególnie zimą, gdy naturalne wzniesienia zachęcają do zjazdów na sankach. Tego dnia jeden z nastolatków zjeżdżał z górki na tak zwanym jabłuszku, czyli niewielkim plastikowym ślizgu, który nie posiada żadnych elementów sterujących, hamulców ani zabezpieczeń. Według informacji przekazywanych przez lokalne serwisy, podczas zjazdu doszło do utraty kontroli nad torem jazdy. Jabłuszko obróciło się na nierówności terenu, następnie wybiło się i zmieniło kierunek. W efekcie dziecko z dużą prędkością uderzyło w drzewo znajdujące się na trasie zjazdu. Siła uderzenia była na tyle duża, że już od pierwszych chwil było jasne, iż doszło do bardzo poważnego wypadku. Jak ustalił serwis oczami strażaka, poszkodowanym jest 12-letni chłopiec. Świadkowie zdarzenia relacjonują, że dziecko doznało poważnych obrażeń i wymagało natychmiastowej pomocy. Pierwszej pomocy udzielił mu mężczyzna, który znajdował się w pobliżu i bez wahania wezwał służby ratunkowe, informując o ciężkim stanie poszkodowanego. Na miejsce skierowano zespół ratownictwa medycznego, a także śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Ze względu na stan dziecka ratownicy podjęli decyzję o jak najszybszym transporcie do specjalistycznej placówki. Śmigłowiec wylądował w pobliżu miejsca zdarzenia, a 12-latek został przetransportowany do szpitala w Lublinie. Służby nie przekazują szczegółowych informacji na temat obrażeń, jednak oficjalnie określają je jako poważne. Wypadek ponownie wywołał dyskusję na temat bezpieczeństwa zimowych zabaw dzieci, zwłaszcza w miejscach, które nie są przystosowane do zjazdów i nie posiadają żadnych zabezpieczeń terenowych. To kolejny taki incydent w ostatnich dniach. W różnych regionach kraju służby ratunkowe coraz częściej interweniują przy wypadkach z udziałem dzieci zjeżdżających na sankach, jabłuszkach czy prowizorycznych ślizgach. Brak kontroli nad prędkością, obecność drzew, kamieni, wystających korzeni oraz nierówności terenu sprawiają, że ryzyko ciężkich obrażeń gwałtownie rośnie.
Ratownicy medyczni, policja oraz strażacy apelują do rodziców o szczególną ostrożność. Podkreślają, że dzieci powinny korzystać wyłącznie z miejsc przeznaczonych do zjazdów, najlepiej na ogrodzonych i nadzorowanych górkach, z dala od drzew, dróg, chodników oraz ciągów pieszych. Nadzór dorosłych jest kluczowy, ponieważ nawet krótka chwila nieuwagi może doprowadzić do tragedii. Dramat w Puławach to kolejny wyraźny sygnał ostrzegawczy. Zimowa zabawa, choć daje dzieciom wiele radości, niesie ze sobą realne zagrożenia, jeśli odbywa się w nieodpowiednich warunkach. W tym przypadku o zdrowiu dziecka zadecydowały sekundy. Śledztwo w sprawie okoliczności wypadku trwa, a służby po raz kolejny przypominają, śnieg i sanki nie zwalniają z odpowiedzialności.